Vandeham Shri Guru Shri Juta Padakamalam
Bhagavad-Gita, taka jaką jest, przetłumaczona z sanskrytu przez Abhaya Charana Bhaktivedantę Swamiego Prabhupada, założyciela Acharya Międzynarodowego Towarzystwa Świadomości Kryszny.
Vaishnavamsham.
Rozdział pierwszy. Obserwacja wojsk na polu bitewnym Kurukshetra. Dhritarashtra rzekł: O Sanjayo, cóż uczynili pragnący walki synowie moi i synowie Pandu, zgromadziwszy się na Kurukshetra, miejscu pielgrzymek? Sanjaya rzekł: O królu, obejrzawszy wojska ustawione w szyku bojowym przez synów Pandu, król Duryodhana podszedł do swojego nauczyciela i przemówił następującymi słowy. O mój nauczycielu, spójrz na te liczne wojska synów Pandu, tak po mistrzowsku zorganizowane przez twojego inteligentnego ucznia, syna Drupady. W wojskach tych znajduje się wielu wielkich łuczników, takich jak Yuyudhana, Virata i Drupada, którzy równi są w walce Bhimie i Arjunie. Są tam również wielcy, odważni wojownicy jak Drishtaketu, Chekitana, Kashiraja, Purujit, Kuntibodża i Sheibia. Jest silny Yudhamanyu, wielce potężny Utamandża, syn Subhadry oraz synowie Draupadi. Wszyscy oni doskonali są w walce na rydwanach. Ale teraz pozwól, o najlepszy z braminów, że opowiem ci o dowódcach, którzy są szczególnie kwalifikowani, aby przewodzić moim siłom. Są pośród nich osobistości tobie podobne: Bhishma, Karna, Kripa, Ashwatthama, Vikarna i syn Somaddaty, zwany Bhurishravą, którzy zawsze wychodzą zwycięsko z walki. Jest też wielu innych bohaterów gotowych oddać życie dla mojej sprawy. Oręż ich niezliczony, a oni sami wysoce doświadczeni są w sztuce walki. Nasze siły są niezmierzone, a dziadek Bhishma daje nam doskonałą ochronę, podczas gdy siła Pandawów, starannie chronionych przez Bhimę, jest ograniczona. A teraz, stojąc na swoich strategicznych pozycjach, w miejscach, gdzie wróg mógłby przełamać szeregi falangi, każdy z was musi być niezawodną podporą dla dziadka Bhishmy. Wówczas Bhishma, wielki, mężny przodek dynastii Kaurawów, dziadek wojowników, zadał potężnie w swoją konchę, a brzmienie jej, podobne rykowi lwa, rozradowało Duryodanę. Zaraz potem zabrzmiały konchy, bębny, trąbki, tuby i rogi, a ich połączony dźwięk uczynił wiele zgiełku. Po drugiej stronie zadali w swoje transcendentalne konchy Kryszna i Arjuna, usadowieni w wielkim rydwanie ciągniętym przez białe konie. Pan Kryszna zadał w swoją konchę zwaną Panchajanya, Arjuna w swoją Devaddatę, a Bhima, nienasycony żarłok zdolny do iście herkulesowych wyczynów, zadał w swoją wspaniałą konchę zwaną Paundra.
Król Yudhishthira, syn Kunti, zadał w swoją konchę Ananta Vijaye, a Nakula i Sahadeva zadali w Sughoszę i Manipuszpakę. Wspaniały łucznik, król Kasi, wielki wojownik Sikhandi, Drishtadyumna, Virata i niepokonany Satyaki, Drupada, synowie Draupadi i inni o królu, tacy jak potężnie uzbrojony syn Subhadry, wszyscy zadeli w swoje konchy. Hałaśliwe dźwięki muszli napełniły wibracjami ziemię i niebo i tumult ten zdruzgotał serca synów Dhritarashtry. Wówczas Arjuna, siedzący w swym rydwanie, syn Pandu, na którego chorągwi widniał Hanuman, podniósł łuk i przygotował się do wypuszczenia strzału. O królu, przyjrzawszy się synom Dhritarashtry ustawionym w szyku bojowym, Arjuna przemówił do pana Kryszny tymi słowy. Arjuna rzekł: O nieomylny, proszę, poprowadź mój rydwan pomiędzy obie armie tak, abym mógł ujrzeć tych, którzy pragną walki i z którymi przyjdzie mi się zmierzyć w tej wielkiej próbie wojennej. Pozwól mi zobaczyć tych, którzy stanęli tutaj do walki, pragnąc w ten sposób zadowolić złośliwego syna Dhritarashtry. Sanjaya rzekł: O potomku Bharaty, wysłuchawszy Arjuny, Kryszna skierował wspaniały rydwan pomiędzy wojska obu stron. W obecności Biszmy, Drony i wszystkich pozostałych władców świata Pan rzekł: spójrz, Partho, na wszystkich Kaurawów, którzy zgromadzili się tutaj. Pomiędzy żołnierzami obu armii Arjuna mógł zobaczyć swoich ojców, dziadków, nauczycieli, wujów, braci, synów, wnuków, przyjaciół, a także swoich teściów i sympatyków. Ujrzawszy wszystkich swoich przyjaciół i różnych krewnych, Arjuna, syn Kunti, przepełniony współczuciem, przemówił w ten sposób. Arjuna rzekł: Mój drogi Kryszno, widząc swoich przyjaciół i krewnych przepełnionych duchem walki, czuję drżenie w kończynach mego ciała, a suchość trawi mi usta. Moje całe ciało trzęsie się i jeżą się na nim włosy. Łuk Gandiwa wyślizguje mi się z rąk, a skóra moja płonie. Nie jestem w stanie pozostać tutaj ani chwili dłużej. Zapominam się i czuję zawrót głowy. Przeczuwam jedynie zło, o zabójco demona Kesi. Nie rozumiem, co dobrego może wyniknąć z zabicia własnych krewnych w tej bitwie, ani nie mogę, mój drogi Kryszno, pragnąć zwycięstwa, królestwa ani szczęścia. O Gowindo, jakie znaczenie może mieć dla nas królestwo, szczęście albo nawet samo życie, gdy wszyscy ci, dla których możemy tego pragnąć, zgromadzili się tutaj, na tym polu bitwy. O Madhusudano, kiedy nauczyciele, ojcowie, synowie, dziadkowie, wujowie, teściowie, wnuki, szwagrowie i wszyscy krewni gotowi są oddać życie i własność i stoją teraz oto przede mną, dlaczego mam pragnąć ich śmierci, nawet gdyby oni mieli zabić mnie?
O żywicielu wszystkich stworzeń, nie jestem gotów walczyć z nimi nawet w zamian za wszystkie trzy światy, nie mówiąc już o samej ziemi. Jaką przyjemność będziemy mieli z zabicia synów Dhritarashtry? Skalamy się grzechem, jeśli zgładzimy takich napastników. Nie przystoi nam zabijać synów Dhritarashtry i naszych przyjaciół. Cóż przez to zyskamy, o Kryszno, mężu bogini szczęścia, i jakże będziemy mogli być szczęśliwi, zabiwszy swoich własnych krewnych? O Janardano, chociaż ludzie ci, których sercami zawładnęła chciwość, nie widzą niczego złego w zabiciu rodziny ani w kłótni z przyjaciółmi, dlaczego my, wiedząc, że unicestwienie rodziny jest zbrodnią, mielibyśmy zaangażować się w te grzeszne czyny? Wraz z unicestwieniem dynastii zanikają wieczne tradycje rodzinne i wskutek tego reszta rodziny oddaje się bezbożnym praktykom. A kiedy w rodzinie panuje bezbożność, o Kryszno, kobiety w tej rodzinie ulegają zhańbieniu, a ich degradacja o potomków Wrishni prowadzi do wydania na świat niechcianego potomstwa. Wzrost niechcianej populacji tworzy piekielne warunki zarówno dla rodziny, jak i dla niszczycieli tradycji rodzinnej. W takich skorumpowanych rodzinach nie dba się już więcej o ofiarowywanie wody i pożywienia przodkom, którzy wskutek tego upadają. Poprzez złe czyny tych, którzy niszczą tradycje rodzinne i w ten sposób są przyczyną wzrostu niepożądanej populacji, rujnowane są wszelkie rodzaje wspólnych planów i zajęć, które służą dobru rodziny. O Kryszno, który utrzymujesz ludzkość, słyszałem poprzez sukcesję uczniów, że ci, którzy niszczą tradycje rodzinne, pozostają w piekle na zawsze. Jakie to dziwne, że przygotowujemy się niestety do popełnienia tak straszliwych grzesznych czynów. Powodowani żądzą doznawania królewskich rozkoszy, jesteśmy zdecydowani zabić własnych krewnych. Byłoby lepiej dla mnie, gdyby synowie Dhritarashtry z orężem w ręku zabili mnie na polu bitwy nieuzbrojonego i nie stawiającego oporu. Sanjaya rzekł. Przemówiwszy w ten sposób na polu bitewnym, Arjuna odłożył łuk i strzały i usiadł w rydwanie przepełniony żalem.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.